Siemanko YouTube, jak widzicie po tytule, samym tytule, to wideo nie jest dla każdego. Tak więc jeśli Ciebie nie interesuje to, co się dzieje na kanale, to, co ja mam zamiar zrobić, jakie są moje plany, jak chcę się rozwijać zawodowo, sugeruję, byś wyłączył teraz to wideo, bo i tak będziesz hejtować, i tak będziesz zostawiać negatywny komentarz. Po co masz się denerwować, po co ja mam się denerwować? Idź hejtować do kogo innego. W każdym razie, dla tych z Was, których interesuje, co się będzie działo na kanale, co się działo, czemu wyglądało to tak, jak wyglądało i jakie ja mam plany, zapraszam Was do oglądania. Na początek chciałbym Ci opowiedzieć fragment mojej historii, tak? Jak to się wszystko zaczęło, że w ogóle prowadzę kanał YouTube. Był to bodajże jedenastego listopada, e, Jezus Maria, co ja mówię, lipca dwa tysiące jedenastego roku. Kto chce, może sprawdzić, czyli Ty, jeśli chcesz, możesz sprawdzić, kiedy opublikowałem jeden ze swoich pierwszych filmów. Um, I założyłem w tym momencie właśnie kanał YouTube. I jaka była moje, moja motywacja? W czasie, kiedy zakładałem kanał na polskim fitness YouTubie, no byłem tylko praktycznie ja i Paweł Grom, tak? I ja sobie postanowiłem, że ja ten polski fitness YouTube odmienię rzetelną wiedzą, tak? Oczywiście potem w międzyczasie pojawiło się W K, które zgarnęło sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji w ciągu roku i wysyp wszystkich nowych kanałów fitnessowych po polsku, które są jedne bardziej rzetelne, inne mniej rzetelne. Tak czy inaczej z każdego taki, z takich kanałów można się czegoś nauczyć, jeśli ktoś chce. W każdym razie, jaka była motywacja moja do założenia kanału? Chciałem przede wszystkim zmienić polską scenę fitness YouTube, tak? Chciałem wprowadzić jakąś nową jakość. Ja jako trener personalny, który gdzieś tam jest wykształcony mimo wszystko i głodny wiedzy, non stop się rozwijam, jeżdżę na szkolenia, czytam książki, chciałem całą tą wiedzę dać Wam i dać Wam te podstawy, tą, tą najbardziej podstawową wiedzę, której z reguły brakuje ludziom, którzy idą na siłownię, tak? I potem nie wiedzą, co ze sobą zrobić, albo powtarzają jakieś mity tego typu, że trzeba kręcić nie wiadomo ile aerobów, albo że czterdzieści minut trzeba biegać, zanim się wypali glikogen i się wtedy dopiero spala tkanka tłuszczowa. To jest, to są wszystko takie rzeczy, które chciałem gdzieś tam obalać, mity, mówić, jak to wygląda naprawdę. Stąd się wziął kanał. Oczywiście miał on być też platformą do promocji mojej pracy zawodowej jako trenera, ale przede wszystkim miał dać Wam darmową, rzetelną wiedzę, która i tak jest w internecie, jeśli ktoś jej poszuka, z tym, że w bardziej przystępnej, przyjemniejszej i audiowizualnej, a nie tylko czytanej formie. Tak więc to by była geneza kanału, tak? Na przestrzeni trzech lat, gdy prowadzę ten kanał, trzech, może nawet i pół roku, były wzloty, były upadki. Kto ogląda od dłuższego czasu, ten wie, że są okresy, kiedy publikuję bardzo dużo, są okresy, kiedy nie publikuję nic. Prawda jest taka, że bardzo często po prostu brakuje mi czasu na to, żeby prowadzić kanał na takim poziomie i w tak, z taką intensywnością, jakbym chciał, dlatego że nie wiem, czy Wy sobie zdajecie z tego sprawę, ale uprowadzenie kanału YouTube, odpisując na komentarze, wiadomości, nagrywając regularnie, tak żeby przynajmniej trzy cztery wideo w tygodniu były, To jest praca na pełen etat. Uwierzcie mi, że to wymaga ośmiu do dziesięciu do szesnastu nawet godzin dziennie, jeśli chcielibyśmy codziennie opublikować e, nagranie i nie jest to takie hop-siup zadanie, e, jest to po prostu regularna praca na pełen etat, na półtora etatu nawet można powiedzieć, tym bardziej jeśli ktoś chce w oparciu o ten YouTube, tak jak ja, się dalej rozwijać, tak? Moim celem w życiu jest oczywiście rozwój jak najszybszy i jak naj, najprężniejszy, dlatego też w pewnym momencie zatrudniłem się w klubie fitness, bo wyszedłem z założenia, że no, trener musi gdzieś pracować, tak? No i to była jedna z większych, jedna z większych głupot, jakie w życiu zrobiłem, dlatego że to oznaczało, że przez rok nie opublikowałem praktycznie ani jednego nagrania na YouTubie, ten kanał praktycznie umarł, e, dlatego że po prostu pracowałem szesnaście godzin na dobę, cztery, pięć, sześć dni w tygodniu i zwyczajnie nie miałem siły ani czasu, ani nawet ochoty, żeby to robić. Teraz, kiedy wróciłem do prowadzenia tego kanału, od razu widzę, że to wszystko zaczyna inaczej funkcjonować, moje życie i moja praca zawodowa kompletnie inaczej wyglądają. I właśnie dlatego, mając ten kontrast przed oczami, tak? Kontrast między pracowaniem w klubie fitness po szesnaście godzin, a pracowaniem po dziesięć godzin nad YouTube'em i widząc przełożenie na moje życie, na jakość mojego życia, na jakość również moich finansów, zdecydowałem się iść w tym kierunku. I dlaczego mówię o finansach? Tu na pewno wielu hejterów się pojawi. Zdajcie sobie sprawę, że jeśli, tak jak mówiłem, chcę Wam dostarczać wysoką jakość, która jest nie dość, że, że po pierwsze rzetelna wiedza, po drugie w dobrej jakości nagrane, po trzecie fajnie wyedytowane, po czwarte rozrywka, tak, żeby było tutaj coś ciekawego do obejrzenia, to ja muszę poświęcić cały mój czas na YouTube i chcę to zrobić. Chcę to zrobić dla Was, chcę prowadzić pierwszy, mimo że tych kanałów już jest dużo, ale chciałbym zacząć prowadzić pierwszy taki naprawdę rzetelny, przełomowy, nawet bym powiedział, kanał, który ma najświeższą wiedzę z całego świata, najnowsze badania, opowiadam o tym, ale to wymaga czasu, tak? Czyli jeśli ja muszę pracować i trzy, cztery, pięć razy w tygodniu jestem w klubie fitness i spędzam tam kilka godzin, ucieka mi ten czas, na, żeby zarobić na benzynę, na jedzenie, na mieszkanie, na jakieś wyjścia na miasto, to ja nie mam czasu pracować nad YouTube'em. Jeśli mógłbym zarabiać tym, że robię YouTube, byłaby to idealna sytuacja. Obie strony wygrywają. Ja robię to, co lubię, robię to w wysokiej jakości, robię to, co kocham. Wy dostajecie rzetelną wiedzę, świetną, mam nadzieję, również rozrywkę i przede wszystkim dodaną wartość do waszego życia. No i właśnie, przejdźmy do sedna. Jak wiecie, mam nowego sponsora The Protein Works, a konkretnie sklep internetowy Active Hero. I właśnie o tym najbardziej chciałem Wam powiedzieć i dlatego mówiłem, że kto nie jest zainteresowany, niech od razu wyłączy, bo hejterom się to nie spodoba. W opisie pod filmem od dzisiaj, pod każdym odcinkiem znajdziecie siedmioprocentowy rabat na zakup produktów The Protein Works. Tak, jeśli wejdziecie do sklepu Active Hero właśnie używając tego linku, będziecie mogli je kupić z siedmioprocentowym rabatem. I teraz tak, czemu siedem procent? Po pierwsze ładna liczba, po drugie dlatego, że z takim rabatem te produkty są w konkurencyjnych w stosunku do dwóch wiodących innych marek na polskim rynku. Kto wie, kto jest w temacie, ten wie, o jakich mówię cenach. Tak, czyli krótko mówiąc, są minimalnie tańsze.
A jeśli chodzi o smaki, to tak jak widzicie w tym nagraniu między innymi, no smaki są nie do po prostu przebicia, naprawdę to są najlepsze suplementy, jeśli chodzi o smak, jakie kiedykolwiek miałem okazję używać. Plus asortyment jest tak szeroki, że każda polska marka i każda dostępna obecnie na polskim rynku marka po prostu wymięka. Chcecie zastępstwo posiłku? Jest. Chcecie Super Greens albo Super Red? Są. Chcecie coś na stawy? Jest. Omega trzy, olej kokosowy, masło orzechowe. Słuchajcie, co sobie wymarzycie? Jest. Dlatego zdecydowałem się właśnie podjąć współpracę z The Protein Works i zorganizować dla Was ten kupon promocyjny, ten kod rabatowy, dlatego że uważam, że możecie na tym bardzo dużo skorzystać. Są to świetne produkty, gorąco je polecam. I właśnie, po raz kolejny mówię i, jeśli zdecydujecie się mnie wesprzeć w mojej przygodzie z YouTube'em, czyli krótko mówiąc dzięki Wam będę miał okazję zarobić trochę pieniędzy, obiecuję Wam, że wszystkie pieniądze zostaną zainwestowane z powrotem w rozwój kanału. Prosty przykład. To wideo, które widzicie w tej chwili, jest nagrane tutaj w narożniku po raz kolejny do kliknięcia, jest nagrane przy użyciu nowego sprzętu, który kupiłem, czyli oświetlenia studyjnego, takiego półprofesjonalnego powiedzmy, które byłem w stanie kupić dzięki temu, że jestem członkiem, jestem partnerem YouTube i są reklamy na moim kanale. Nie była to duża kwota pieniędzy, którą dostałem przelewem, zresztą chyba nawet nie wolno mi powiedzieć Wam jaka, bo takie są zasady, jaki jest regulamin, ale było to dość, bym za, zainwestował w ten kanał z powrotem, tak? W drugiej kolejności chciałbym kupić porządną kamerę do nagrywania, e, taką vlogową, żebym nie nagrywał komórką. W trzeciej kolejności chciałbym zmienić to, czym nagrywam teraz, czyli główny aparat, którym nagrywam lustrzankę. Chciałbym kupić Aona, e, Canona E O S siedemdziesiąt D, tak by podnieść tą jakość kanału jak najbardziej specjalnie dla Was. Jeśli okazałoby się, że dzięki temu za rok czy dwa będę w stanie całkowicie zrezygnować z pracy, którą wykonuję na co dzień i skupić się tylko na tworzeniu kanału YouTube, świetnie! Będę w stanie Wam codziennie prawie dostarczyć wysokiej jakości wideo, będę w stanie zorganizować dla Was szkolenia, napisać dla Was w końcu e-booka, którego mam już praktycznie od roku, prawie że skończonego, tylko żeby go dokończyć w takiej jakości, w jakiej ja bym to chciał, muszę mieć pieniądze na zlecenie korekty, na sesję fotograficzną i na kilka innych pierdół. To wszystko chciałbym dla Was zrobić, ale to będzie możliwe dopiero, kiedy ja zacznę zarabiać na tym kanale, bo jeśli ja nie zarabiam na tym kanale, to ja nie będę tego robił charytatywnie, bo powiedzmy sobie szczerze, dobrymi chęciami i uśmiechem nikt za rachunki, za jedzenie, za benzynę i za mieszkanie jeszcze nie zapłacił, tak? Więc podsumowując to wideo, historię kanału w tym momencie znacie, wiecie jaka była moja motywacja do założenia kanału, że chcę Wam dostarczać jak najwyższej jakości wiedzę oraz rozrywkę, mam nadzieję. No i jeśli mam to robić w takiej jakości, w jakiej planuję, no musiałbym na tym zarabiać. W związku z tym wszystkich Was, którzy chcą mnie wesprzeć w mojej przygodzie, zapraszam po raz kolejny do opisu pod filmem. Możecie tam zakupić produkty The Protein Works. Na pewno wyjdzie to na dobre obu stronom, tak? Wyższa jakość nagrań, wyższa jakość wiedzy. Ja będę mógł robić tylko to, co kocham, czyli YouTube specjalnie dla Was. Dobra, to było wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.